Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Moje kurczaczki na wybiegu, na słoneczku, zadowolone. Jeszcze i piórka nie odrosły, ale powolutku, powolutku się wygładzają, prawda? Prawda, jarzębinko? Moja jarzębinka śliczna. No, no jarzębineczka. Hm. Co, malusia? Darka jeszcze z gołą dupą chodzi. Cicipka bez ogona, ale powolutku się wygładzają. No i malutka oczywiście też. Ale zaraz wam coś jeszcze pokażę. To wam chciałam pokazać. Zobaczcie, jak się nadyma. Ma jajeczka. Kokoroko. Beza została kwoczką. Podłożyłam jej trochę jajek. Niech wysiedzi. Prawda, kochanie? O Jezu, jaka duża jestem. Jaka jestem duża. A ty sio. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu jajeczko chowaj, bo ci wezmą. Dziab. <laughs> Jajeczko chowaj, bo ci zabiorą. Bo ci kury zabiorą. No. Moje. Nie wolno. Aha, jedzonko wam trzeba dorzucić, bo już tutaj się kończy. Dobrze, zaraz wam dam jedzonko. Tak, zaraz i dorzucę świeżej słomki. No. Co, Lolo? Co znalazłeś? Co znalazłeś? Co? No, co znalazłeś, co? Kamyczek znalazłeś. Taki najładniejszy kamyczek na świecie. Dobrze. Chcę wam przedstawić już takie duże trusie. Na cześć Śnieżuszka. Zobaczcie, jakie one już są duże. Jakie one są wielkie już. No. Takie, takie śliczne. Takie trusinki kochane, no. Tak, ty też jesteś kochana. Same rude i jeden czarny. Nakrapiany gdzieś w sionku. Nie przeżył zapewne. Tak się zdarza. Ale i tak Śnieżka jest najlepszą. Nie? Jesteś najlepsza.
A tutaj chcę wam przedstawić jeszcze. Chcę wam przedstawić jeszcze trzy od Dixie. Każdy inny. I są większe. Są zdecydowanie większe, bo są lepiej nakarmione, prawda, Dixula? Prawda, Dixunko? Jedzonko, tak? Jedzonko, jedzonko i podścielić. Boże, jedyny, ja nie mam na nic czasu, sobie wyobraźcie. Łaciatki. Nie wiem, czy zobaczycie, bo jest strasznie ciemno. Ale łaciatki też już skaczą. Już biegają. Łocio to jest głodna, prawda? Takie maleństwo kochane. Dobra, to ja lecę karmić. No, karmić poić, bo są dziewczyny już głodne. Maluchy też już głodne. I pewnie jeszcze pić trzeba im dolać, bo one bardzo dużo piją. To jest normalne, nie? Moja malutka. Dobra, to na razie. W takim razie. Cześć dziewczyny. No cześć. Co tam, jak tam? Hmm? Co Felka, lizawka dobra? Zastanawiam się, czy dziewczyny są faktycznie w ciąży. Bo tak jak widziałam na różnych filmach, to ciężarne kozy to już przed, tak na miesiąc przed, a one właśnie są na miesiąc przed, były okrąglutkie, a te są takie lekko obłe. Nic, poczekamy do końca czerwca, czyli jeszcze pół miesiąca i zobaczymy, czy coś z tego będzie. Suche listki je, moje maleństwo biedne. Już wszystko żeśmy wyżarły dookoła, tak? Wszystko, co dobre, żeśmy zjadły. No trzeba będzie was przepiąć na nowe miejsce, żebyście sobie miały nowe jedzenie do jedzenia. Tak, o, tak. Suche listki najlepsze. O, tak. Mhm. Dobrze. Mamy. Leszczyna też została przez nie obrobiona ładnie. Także dziewczyny mają dużo. Tak? Macie dużo, nie? Do jedzenia. Mm. No co Mela? Mela, ty owieczko. Ty kozia owieczko, ty.
A tak wygląda wszystko zarośnięte. I wszystko kwitnie. I pszczoły mają gdzie chodzić. I chodzą. Co prawda więcej ich jest na faceli, która jest na polach, ale bodziszek też je zadowala. Także jest dużo fajnego jedzenia dla nich. Kwitnie bez tam z tyłu, widzicie, bez dziki, więc będę musiała pozbierać kwiaty i zrobić znowu syrop na zimę, bo naprawdę bardzo się przydał. Nikt z nas się nie pochorował, nie przeziębił. Więc jeżeli macie gdzieś w okolicy właśnie krzewy bzu dzikiego, bzu czarnego, to polecam, polecam zrobić taki sok. Dobra, to ja lecę, żeby się wyrobić z całym, z całą robotą. Cześć Felka. Bo skoro dzisiaj mam wolny dzień, to muszę go wykorzystać ile się tylko da. A roboty jest dużo i bardzo dużo w plecy. To na razie. W takim razie.